Zdobyczy bramkowej.
Tak, mówimy o zespołach, które na przestrzeni lat poznały się jak łyse konie, czy to na boiskach B klasy, A klasy, praktycznie z roku na rok. O, już mamy tutaj pierwszą sytuację groźną. Chmara w sytuacji sam na sam, czy będzie otwarcie? Tak, jest 1-0!
Tak jest.
Bardzo szybko otwiera nam się wynik w Wilkowie.
Otrząsnęli się i próbują i dążą do strzelania gola wyrównującego, ale teraz piękne podanie.
No ale nie było spalonego, Adam Pałka stoi sam na sam, będzie 2-0. Nie, minimalnie obok bramki. Zobaczymy gdzie.
On obrał, ciekawe, czy jego koledzy wiedzą, gdzie będzie tą piłkę.
Finalnie. <laughs> Zobaczymy, czy było ćwiczone.
Tak jest.
O, chyba było, bo do strzału doszedł tutaj zawodnik Pielgrzymki, no i
I
wracając do meczu, Filip Chmara tutaj na lewym skrzydle. Bardzo dobre podanie do Adama, czy ten zauważył na drugiej stronie Pawlusińskiego, zauważył Patryka Skarbka. Mamy 2-0!
wycofuje.
Ależ pięknie podzielili się piłką tutaj na prawą stronę do Dominika Wolaka. Ten zagrywa w tempo do Daniela Pawlusińskiego, sam na sam będzie strzał po długim rogu i jest!
Nie ma spalonego.
Nie ma, 3-0 słupek. Ależ fura szczęścia Pielgrzymki, jednak dalej przy piłce Wilkowianka, Filip Chmara. Podanie do Patryka Skarbka, lewa noga i ofiarna interwencja zawodnika z numerem 2.
Jest zawsze wybór, do kogo podać, więc tak.
Tak, opcji jest sporo za każdym razem. Teraz też Adam Pałka do Patryka Skarbka, ten do Daniela Pawlusińskiego, ten strzela! Ależ bramka Daniela Pawlusińskiego i mamy 3-0. Widzę tutaj kilka potencjalnych ciekawych zmian w następnych etapach spotkania. Ciekawe, czy trener Maciejski już po pierwszych 45 minutach da odpocząć swoim zawodnikom, mając z tyłu głowy to, że... Mając z tyłu głowy to, że już jest 4-0.
Tak jest. Kolejna akcja Dominika Wolaka.
Przyjemność oglądania kolejnych piłkarzy. Póki co ci, którzy są od samego początku desygnowani do gry, muszą pokazać się z jak najlepszej strony. I tutaj mamy drugi strzał. Tym razem Dominik Wolak próbował, a bardzo dobrą interwencją popisał się golkiper w tym samym miejscu.
W tym samym rogu, tak?
Ktoś tam, kurczę, kreta podstawił.
Albo za mocno tam.
Ależ mieliśmy gola! Tylko że z faulem?
Sędzia pokazuje rzut wolny, czyli tu.
No, dawno nas tutaj nie było i już możliwe, że będzie tutaj bardzo groźnie. Pole karne tutaj znowu odosobniony zawodnik z Pielgrzymki, strzał z dystansu. Adrian Sojka pewnie odprowadzi futbolówkę, nie było.
Ale Pielgrzymka odważnie, coraz, coraz odważniej idzie w pole karne gospodarzy.
I będzie strzał. Ależ uderzenie i teraz było naprawdę blisko.
Tworzy z dwóch stron. Wilków jak te pierwsze 10 minut drugiej połowy.
Oj, tutaj złe zagranie Krystiana Skarbka i będzie, jest gol.
Dla Pielgrzymki jednak tu nie popisał się Krystian Skarbek, ale aktywności fizycznej od najmłodszych lat.
Tak. Dokładnie. Do tego fajna kadra szkoleniowa, więc myślę, że to wszystko składa się w jedną całość.
A propos tutaj Ignacy Chodor fajnie zagrywa praktycznie do pustej bramki obsłużył Daniela Pawlusińskiego i ten kompletuje hat-tricka.
Chciał coś ustrzelić.
Ja w miarę upływu czasu poznaliśmy odpowiedź, dlaczego tak mocno Wilkowianka wystartowała w drugiej części w 45 minutach. No był chyba jasny przekaz od trenera, że kilku zawodników za chwilę zejdzie z boiska, dlatego żeby przycisnęli jak najbardziej, jeszcze podmęczyli rywali.
Ten.
No i przyniosło to pewien skutek.
I przed chwilą sytuacja Patryka, że wyszedł sam na sam po ładnym podaniu, przepuszczeniu piłki przez Chodora, dośrodkowanie.
Rzaczkowski. Lewa noga, dobre zagranie na Chmarę i jeszcze nie koniec akcji, nie było tutaj spalonego, uniknął spalonego Ignacy Chodor. Zakotowało się i mamy gola, jest 6-1.
Tak jest. Największa nagroda za ten tydzień treningowy, prawda?
Zdecydowanie tutaj konkurencja jest duża w Wilkowie, dlatego cieszą nawet pojedyncze minuty. A w międzyczasie Chmara zdobywa swojego drugiego gola
A asystuje Terembuła, czyli jak możemy powiedzieć kolejna akcja <laughs> rezerwowych. O tym, że tych minut jest aż 4, więc jeszcze będzie prawdopodobnie jakaś szansa na bramkę.
i która właśnie pada.
I Krystian Kwiecień.
Usłyszał nas.
Tak, a bardziej chyba koledzy usłyszeli, że się domagamy, żeby
<laughs>